Skarb Kibica Reprezentacji Polski Kobiet na Euro dwa tysiące dwadzieścia pięć. Piękne wydawnictwo Przeglądu Sportowego. Pokazujemy, prezentujemy, opisujemy. Na tylnej stronie okładki kapitan reprezentacji Polski pani Ewa Pa. osiemdziesiąt dwie kolorowe strony. Tutaj na końcu tabela wszechczasów Euro. Zaczynamy od wstępniaka, czyli wywiadu krótkiego z panią selekcjoner. Tak się prezentuje spis treści. Jest o drodze na Euro. Jest o sprawie social mediów. Dalsze tutaj wywiady. Oczywiście prezentacja naszych zawodniczek po kolei. Oczywiście tutaj cała kariera zawod-, zawodniczek, aktualne kluby, informacje. To, co wszyscy fani przeglądów sportowych i skarbów kibica lubią najbardziej, czyli tabelki do uzupełnień. Będziemy wpisywali wyniki, czekamy na piątek. Szybkie zapowiedzi kolejnych skarbów kibica. No i oczywiście prezentacja rywali z poszczególnych grup. Zilustrujmy to na naszym rywalu na Niemczech, tak? Jest opis całej drużyny. Jest oczywiście tabelka ze składem, opis tej gwiazdy, coś o trenerze, przewidywane ustawienia i historia występów, tak więc całkiem wesoło. A oprócz tego oczywiście pozostałe drużyny, pozostałe grupy i trochę takich informacji ogólnych. Skarb kibica kosztuje trzynaście złotych wraz z przeglądem sportowym i wciąż jeszcze w sprzedaży. Oprócz samego skarbu mam przecież jeszcze gazetę, która ma trzydzieści parę stron.